Cześć, z tej strony Wiktor Bernacki, witam Cię w serii BIZNESOWE LEGENDY, w serii, w której przeanalizujemy postacie ze świata sportu oraz biznesu, które osiągają topowe wyniki w swoich dziedzinach. Przeanalizujemy ich pod kątem mentalności, pod kątem nawyków oraz pod kątem działań, które doprowadziły ich do miejsca, w którym są obecnie. Dziś pod lupę biorę Mariusza Pudzianowskiego.
Ale to by nic nie dało i tak, on miał, to by nic nie dało, nawet, nawet jakbym wygrał, nie dałoby nic.
Ile sekund? Ile sekund było?
Nie, to jest mała różnica, tylko to by nic nie dało, bo on był drugi w kulach, nawet jakbym był pierwszy, nie dałoby nic.
Myślę, że każdy Polak Mariusza Pudzianowskiego zna. Jeśli jakimś cudem Mariusza Pudzianowskiego nie znasz, to prawdopodobnie ostatnie dwadzieścia trzydzieści lat spędziłeś w jakichś bieszczadzkich lasach. Zatem bardzo krótko kilka faktów o Mariuszu Pudzianowskim dla osób, które jakimś cudem go jeszcze nie znają, i zaraz przechodzę do właściwej części tego materiału. Mariusz Pudzianowski, polski zawodnik mieszanych sztuk walki. Wcześniej strongman z dorobkiem ogromnych sukcesów. Ośmiokrotny mistrz Polski strongman, sześciokrotny mistrz Europy strongman w latach dwa tysiące dwa dwa tysiące cztery i dwa tysiące siedem dwa tysiące dziewięć. Pięciokrotny mistrz świata strongman w latach dwa tysiące dwa, dwa tysiące trzy, dwa tysiące pięć, dwa tysiące siedem i dwa tysiące osiem. Trzykrotny drużynowy mistrz świata par strongman w latach dwa tysiące trzy dwa tysiące pięć. Mistrz Super Serii. W zawodach strongman zadebiutował pierwszego maja tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątego dziewiątego roku podczas konkursu w Płocku. czternastego września dwa tysiące ósmego roku na Mistrzostwach Świata zdobył kolejny tytuł Mistrza Świata Strongman i tym samym stał się pierwszym zawodnikiem posiadającym pięć tytułów najsilniejszego człowieka świata. jedenastego grudnia dwa tysiące dziewiątego roku na gali K S W dwanaście stoczył debiutancką walkę w formule M M A z pięściarzem Marcinem Najmanem. Jeśli chodzi o jego wyniki w trójboju siłowym, tutaj dane za Wikipedią, wyciskanie leżąc dwieście dziewięćdziesiąt pięć kilogramów, przysiad ze sztangą trzysta dziewięćdziesiąt pięć kilogramów, martwy ciąg czterysta piętnaście kilogramów. Kosmos. Obecnie sportowiec, aktywny przedsiębiorca, prowadzi własną firmę transportową działającą na rynku od tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątego siódmego roku, posiada własną salę weselną, sklep internetowy, działa również w ogrodnictwie, rolnictwie, sadownictwie. Koniec wstępu, przechodzę do właściwej części odcinka. Zatem, jakimi zasadami w życiu i biznesie kieruje się Mariusz Pudzianowski? Oto osiem z nich. Ja nazywam się Wiktor Bernacki, odpowiadam za procesowe wdrożenie dochodowego marketingu do małych i średnich firm. Szczegóły znajdziesz w opisie tego materiału. Jak można zatem scharakteryzować Mariusza Pudzianowskiego? Można go scharakteryzować dwoma słowami. Ciężka praca oraz dyscyplina. Mariusza spośród innych osób z pewnością wyróżnia bardzo prosty fakt brania odpowiedzialności za miejsce, w którym znajdujesz się obecnie. Wielokrotnie w swoich materiałach, czy też w materiałach, e, gdzie udziela wywiadów, podkreśla, że jeśli masz dwie ręce, to powinieneś wziąć stuprocentową odpowiedzialność za miejsce, w którym się znajdujesz. Jeśli to miejsce Ci się nie podoba, to masz dwie ręce, masz możliwość pracy i masz możliwość zmiany tego miejsca i dotarcia tam, gdzie chcesz dotrzeć, zrealizowania swoich celów, marzeń oraz planów. Jak wygląda poranek Mariusza Pudzianowskiego? Mariusz wstaje o godzinie piątej, Robi sześć siedem kilometrów biegu, następnie delikatny trening hantelkami, trening brzucha i zimny prysznic albo wskok do takiej bańki z wodą, ze zbiornikiem i na godzinę siódmą przychodzi do biura i zaczyna swoją pracę. Także można by się wydawać, że dość normalny dzień, nie ma tutaj nic takiego nadzwyczajnego, natomiast Mariusz właśnie to, co osiągnął, to, co osiąga, buduje na konsekwencji, na prostych elementach, prostych zadaniach powtarzanych dzień w dzień, dzień w dzień, dzień w dzień, przez piętnaście dwadzieścia lat. Wielokrotnie to powtarza, że wstaje od kilkunastu lat właśnie o tej godzinie piątej, biega, ćwiczy, ma uporządkowany plan dnia i około siódmej zaczyna swoją pracę i pracuje jak każdy z nas.
Zaczynam swój dzień tak od godziny piątej rano, piąta piętnaście, piąta trzydzieści już wyskakuję sobie w teren, sześć siedem kilometrów zawsze robię już, no już nie pamiętam od kiedy, a bynajmniej tak systematycznie od trzynastu lat wyskakuję sobie koło, koło piątej rano, idę sobie rozruch poranny zrobić, ja to zawsze mówię taki świński bieg, dlatego że to jest, nie jest to szybkie tempo, nie jest wolne, to zależy od czasu, okresu i przygotowań.
Fajne mi hobby.
No i to, ta poranna zaprawa trwa gdzieś tak godzinkę, godzinę dziesięć, godzinę dwadzieścia maksymalnie, czyli sześć siedem kilometrów, potem ciężarki, jedynki, dwójki, trójki, trzy razy pięć minut, potem skakuję sobie na ławeczkę taką pod dużą altaną, brzuch sobie zrobię albo tak, albo tak, no i porozciągać pięć dziesięć minutek i jest godzina za dziesięć siódma. Za dziesięć siódma szybki prysznic, albo wskakuję do beczki z wodą, bo dlatego, że wszystko sobie tak poukładałem, żeby ten czas jak najszybciej zagospodarować, bo zawsze rano chcę się pospać dłużej. No a tutaj tego czasu brakuje, więc beczka z wodą, szybko sobie rozbieram się, wskakuję, nawet jak jest minus dwadzieścia, do beczki z wodą na palecie, wyprowadzam ją z garażu, wskakuję, moczę i już jestem o godzinie dwunastej praktycznie, dlatego że organizm szybko się budzi. Na godzinę siódmą idę do pracy, no i zaczyna się już normalny dzień przysłowiowego Kowalskiego. Pracuję tak jak każdy przysłowiowy Kowalski. Ktoś powie, a tylko usiądzie coś tam. Nie, normalnie wsiadam albo do ciężarówki wsiądę, albo do, wsiadam do ciągnika, albo do koparki i jeszcze wiele, wiele by opowiadać o tym. Na sto kilometrów. Rób cały czas systematycznie. pięć kilometrów, pięć kilometrów. I jak ja bym ci dzisiaj powiedział, że masz codziennie przez piętnaście lat biegać, codziennie pięć dni w tygodniu po sześć siedem kilometrów, to byś po prostu załamał się.
Tak.
Wytrzymaj, no trzynaście lat wstaję, szósta, piąta rano, idę, biegam, idę, biegam. Gdy sobie na mojego Facebooka czy na social media, któreś moje wejdziesz, no jesteś w stanie odtworzyć trzy lata, cztery lata wstecz. Tam jest, czy to jest październik, czy to jest grudzień, czy to jest styczeń.
Jest nagranie, szósta rano, piąta rano, Mariusz biegnie. Minus dwadzieścia i tam czasami wpisuję, gdzieś tam od razu w internecie, powiedzmy na tych aplikacjach wyskakuje, minus dwadzieścia pięć, minus dwadzieścia siedem, klikam, minus dwadzieścia siedem, zimno, Mariusz idzie. Tutaj wichura, wiatr, Mariusz dalej idzie. I to właśnie na tym to polega, to jest ten cały sekret. Powtarzasz, powtarzasz, ale to tak łatwo mówisz, powtarzaj, powtarzaj przez trzynaście lat, piąta rano idziesz, czyli sześć siedem kilometrów, trzy razy ciężarki, brzuch, grzbiet. Każdy mówi, a Mariusz, bo ty brzuch masz. Nie, ja codziennie to robię. Systematycznie nie robię tego pięćset, ale codziennie sześć razy dwadzieścia, trzydzieści. sześć razy dwadzieścia powtórzeń, trzydzieści. I to robię systematycznie, pomalutku, mozolnie.
Ciekawą obserwację, którą możesz wdrożyć do swojego życia, jest budowa nawyków, budowa nawyku, można powiedzieć, zwyciężania, drobnymi elementami. Ta poranna pobudka, ten bieg, bieganie tam sześć siedem kilometrów, pomimo tego, że pada deszcz, pomimo, że pada śnieg, że jest zimno, że w lato jest ciepło, że jeszcze wszyscy śpią, że mi się nie chce, że mnie bolą nogi. To jest budowa nawyku zwyciężania. Mariusz zaczyna już od takiego drobnego sukcesu. Zaraz po wstaniu buduje w sobie przeświadczenie, że e, trenuje ciężej od innych, pracuje wytrwalej od innych i te wyniki prędzej czy później po prostu przyjdą. Zasada numer jeden. Ciężka praca. Wielokrotnie w tych materiałach właśnie przewija się wątek pracy, pracy, pracy. Nie ma nic za darmo, masz dwie ręce, to pracuj i, e, i kombinuj. Nic nie przyjdzie Ci za darmo i ten wątek pojawia się wielo, wielokrotnie w przekazie Mariusza, zarówno w tych treściach, które sam publikuje, jak i w tych treściach, w których bierze udział jako gość. Zasada druga. Sumienność i dyscyplina. Nie musisz biegać piętnastu kilometrów, nie musisz biegać dwudziestu kilometrów, ale załóż sobie cel, że wstajesz rano i biegniesz te dwa kilometry, dwa kilometry, dwa kilometry, dzień w dzień, dzień w dzień, dzień w dzień przez dziesięć, piętnaście, dwadzieścia lat. Także sumienność i dyscyplina. Nie musisz sobie stawiać od razu największego celu. Postaw ten cel mniejszy, ale konsekwentnie dzień po dniu, dzień po dniu go po prostu realizuj. Realizuj te swoje założenia, realizuj te swoje plany i prędzej czy później dojdziesz do tego miejsca, w którym chcesz po prostu się znaleźć.
Jeżeli chcesz gdziekolwiek osiągnąć jakikolwiek sukces, na jakiejkolwiek płaszczyźnie, wszędzie jest ciężko. Nie ma czegoś takiego, że tu jest lżej, tu jest gorzej, chyba że po prostu, tak jak wcześniej już powiedziałem, chyba że w totka wygrasz lub, lub cokolwiek. Ale jeżeli chcesz, żeby to wszystko fajnie prosperowało i dobrze szło, no to trzeba ciężko popracować i w biznesie, i w sporcie.
Zasada trzecia i zasada czwarta są do siebie bardzo zbliżone. Dbaj o swoje najbliższe otoczenie oraz słowo jest ważniejsze od papieru.
Dbaj o najbliższe otoczenie. Przejawia się często właśnie ten wątek, że Mariusz nie pomaga każdemu, nie jest na, na każde zawołanie, na każdą prośbę, ale o osoby, które są lojalne wobec niego, dba, pamięta o nich, w każdej chwili te osoby mogą po prostu na niego liczyć, o północy mogą do niego przyjść, jeśli będą miały jakieś tam problemy, powiedzmy finansowe, i Mariusz im pomoże. Także dba o najbliższe otoczenie, pamięta o, o nim, ale nie jest jednocześnie na wyciągnięcie ręki do każdej z osób. Dba o swój najbliższy krąg, na resztę osób jest w pewien sposób po prostu zamknięty. Zasada piąta. Jeśli ja mogłem, to Ty też możesz. To jest komunikat, który można w zasadzie wyciągnąć tą zasadę z wszystkich wypowiedzi, czyli sumienność, dyscyplina, praca. Jeśli ja, jeśli Mariusz mógł z małej miejscowości osiągnąć takie sukcesy, jak o jakich dowiedziałeś się na początku tego materiału, to Ty tym bardziej możesz. Może nie będziesz mistrzem świata, ale możesz być trzeci, piąty. To nadal jest ogromny sukces być piątym w jakiejś tam dyscyplinie z całego świata. Także być może nie zostaniesz mistrzem świata, ale jesteś w stanie zrobić naprawdę bardzo, bardzo dużo, żeby dojść do tej topki światowej. Oczywiście robiąc to, rób to z nastawieniem, że wygrywasz, że chcesz wygrać, chcesz być najlepszy, ale nawet jak Ci się nie uda i nawet jak będziesz piąty na świecie, to i tak jest nadal ogromny sukces. Zasada szósta. Poświęć na coś dziesięć piętnaście lat i zobaczysz efekt tej pracy.
Nie ma czegoś takiego szybko. Yy, szybko to sobie tylko można wziąć coś, popsuć, zrobić. No ja też szybko chciałem, powiedzmy, dobrze, szybko chcę mieć Mercedesa. Nie ma szybko, na tego Mercedesa trzeba ciężko zapracować. No chyba że wygrasz w Totka szóstkę, no to wtedy jest szybko. Na wszystko trzeba ciężko zapracować. To, żeby być w tym miejscu, w którym jestem, musiałem pracować dwadzieścia pięć lat. W dwa tysiące drugim roku nie miałem nic. Mieszkałem u ojca w pokoiku trzy na trzy, telewizorek malutki, jakiś Philipsik czternaście cali i pożyczyłem od ojca sto złotych na paliwo. I żeby to wszystko mieć, to co dzisiaj mam, trzeba na wszystko było ciężko pracować.
Zasada siódma. Dywersyfikacja. Mariusz posiada kilka różnych odnóg biznesowych, kilka różnych obszarów, w których zarabia. Jest nim sport, są nim jakieś tam kontrakty wizerunkowe, jest firma transportowa, jest sala weselna, gdzieś też pojawia się wątek właśnie jakiegoś sadownictwa, rolnictwa, także jest kilka nóg, na których biznesy Mariusza stoją. Dzięki temu powtarza on to w tych materiałach, nawet jak jeden biznes jest mniej rentowny w, w jakimś okresie, chociażby przez, przez pandemię, gdzie te sale weselne mocno ucierpiały, to Mariusz ma drugą kupkę, trzecią czy tam piątą, z której może te środki przeznaczyć na wspomożenie innego biznesu, który po prostu posiada. Także dywersyfikacja, dywersyfikuj źródła swoich dochodów, nie opiera się wyłącznie na jednym źródle, źródle dochodu.
Bo jeśli to źródło wyschnie, to możesz się znaleźć w bardzo, bardzo nieciekawej sytuacji i też du- będziesz dużo bardziej podatny na wszelkie zmiany, można powiedzieć, gospodarczo-ekonomiczne, które będą miały miejsce w najbliższych latach. Zasada ósma. Nie ma łatwej drogi do sukcesu. Nie ma łatwej drogi do sukcesu, nigdy tej drogi nie będzie. Musisz wziąć odpowiedzialność za swoje życie, za swoją pracę. Biedne osoby to są osoby w większości przypadków, które no, yy, taką podjęły decyzję w pewien sposób, czyli są biedne, ale nic z tym nie robią.
W tych czasach, w tych czasach nazywajmy rzeczy po imieniu. Nie ma ludzi biednych. Są ludzie leniwi. Jeżeli mówią, że jest bieda, to proszę bardzo, zapraszam do mnie do pracy, dam ci mieszkanie, dam ci wszystko, żebyś tylko chciał pracować. Mam przygotowane dziesięć mieszkań dla pracowników, przyjdź tylko i chciej pracować.
Przychodzą do domu o siedemnastej, nie pracują, oglądają wiadomości, jedne, drugie, trzecie, potem oglądają seriale, nie wyciągają wniosków, nie uczą się, nie edukują, boją się pracy, nie chce im się, są leniwi. To można sprowadzić do większości właśnie sytuacji, gdy ktoś ma problemy finansowe. W większości sytuacji te problemy finansowe wynikają bezpośrednio z samych decyzji czy samej postawy takiej roszczeniowej tej osoby, a nie z jakichś takich uwarunkowań zewnętrznych, na które ta osoba po prostu nie miała wpływu. Zaradna osoba, która ma umiejętności bądź chce, prędzej czy później, nawet z tych trudniejszych sytuacji życiowo wyjdzie. Ta, która nie chce, nie zmienia się, nie wyciąga wniosków, na zawsze już pozostanie w tej trudnej sytuacji.
Jaka bieda? Nieróbstwo chyba idzie, a nie bieda. Ktoś mówi, że jest bieda. Co, co, co rozumiemy pod pojęciem bieda? Bo ja tego nie rozumiem. Bieda to jest to, że nie mam co do garka włożyć. Bieda to jest to, że chleba nie ma. Chleb jest wyrzucany koszami. Warzywa są wyrzucane w telewizji, pokazywane nagminnie, wyrzucane dobre owoce, warzywa, wszystko. Jaka bieda? Tu nie ma biedy. Jest nieróbstwo, lenistwo i nic więcej. Ja to tak nazwę. Nie ma biedy.
Ale myślisz, że te przyszłe czasy nie będzie, bo jak inflacja mówi się, że tyle, jak ona będzie jeszcze bardziej, to ci, co najmniej zarabiają, może ich być nie stać na te podstawowe rzeczy, tak jak mówisz, to...
Nie ma takiej opcji. Niech przyjdzie do mnie dziesięciu pracowników i z głodu nie umrze. Jeżeli ja będę sprzedawał coś, przykładowy, to co ja robię, owoc, sprzedaję po cztery złote, ja muszę z tego czterech złotych oddać pracownikowi, temu wszystkiemu. Skoro on zarabiał kiedyś tysiąc złotych, ja sprzedaję drożej, ja jemu też dam więcej. To jest samoistne. Więc jaka bieda, o czym my mówimy?
To wszystko w tym materiale. Daj proszę znać, co myślisz o tej serii, co myślisz o takiej konwencji odcinków. Jest to w zasadzie drugi odcinek. Pierwszy odcinek dotyczył Dana Penny, ale był jeszcze nagrany no, ponad rok temu, także W trochę innej konwencji to wszystko zostało przedstawione, to jest zupełnie, zupełnie inaczej, także daj znać, co myślisz o tej serii, daj znać w komentarzu, kogo chciałbyś zobaczyć w kolejnym odcinku. Daj znać również, czy tego typu długość materiału Ci się podoba. Materiały powinny być krótsze, dłuższe, więcej wypowiedzi osoby, którą omawiam. Także będę bardzo wdzięczny, jeśli podzielisz się taką informacją zwrotną. Wszystkie fragmenty, które zostały wykorzystane w tym materiale, znajdują się w opisie tego materiału, także zapraszam Cię do obejrzenia pełnych materiałów z Mariuszem Pudzianowskim. Teraz to wszystko. Do zobaczenia w kolejnym materiale już za kilka dni, także do zobaczenia, dobrego dnia, trzymaj się, cześć.